Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Gorąco pozdrawiamy wszystkich, którzy nas słuchają oczywiście.
Witamy Państwa bardzo serdecznie.
W szczególny sposób ludzi młodych.
Wszystkich rolników, którzy dzisiaj są z nami.
Wszystkich pracujących, wszystkich spoczywających, ale zwłaszcza studentów właśnie.
Witamy się serdecznie z widzami telewizji Trwam.
Mieliśmy tutaj w radio i wykładowców, i studentów Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu.
W studiu Radia Maryja już jest z nami pan profesor doktor habilitowany.
Cieszę się, że mogę powitać po raz drugi w naszym studiu pana magistra inżyniera
posła Prawa i Sprawiedliwości.
Z prezesem Agencji Techniki i Technologii w latach 1998-2001 i przewodniczącym Rady Programowej czasopisma Rurociągi. Autorka bardzo poczytnych książek dla dzieci.
Bardzo poważnie brzmią te funkcje. Prezes, skarbnik, komisja rewizyjna. To bardzo, bardzo tak poważnie brzmi. To tak naprawdę są bardzo poważne funkcje, tak?
I rozpoczynamy nocne rozmowy Polaków o ważnych sprawach dotyczących naszej ojczyzny.
A o czym chcemy rozmawiać? Rozmawiać chcemy o Harrym Potterze.
Ewolucjonistów, darwinistów, innych ateistów.
Stąd obecnie jakby nie jest przypadkiem, że struktury Unii Europejskiej bardzo przypominają struktury Związku Sowieckiego, bo jakby obie te organizacje były celowo dopasowywane, żeby w pewnym momencie w jakiś sposób się zjednoczyć.
Pozostawiono otwartą furtkę dla roszczeń niemieckich.
Już teraz, kto chce i ma za co, kupuje komórki rozrodcze, noblisty i supermodelki, płaci za ich połączenie w próbówce oraz wynajmuje zastępczą matkę do donoszenia i urodzenia dziecka.
Moje najgorsze oczekiwania.
Dzisiejszy. Dzisiaj podejmujemy jak zawsze
Księgi Powtórzonego Prawa.
Utwierdzają mnie też
tematy formy ojca
Gdy ty wejdziesz do kraju,
przekonanie,
małżonków i także
który daje ci
że to
dzisiaj jest
Pan Bóg twój,
uczucie koalicji PiS,
temat
nie ucz się popełniania tych
Samoobrona, LPR
mój małżonek jest niewierzący.
samych obrzydliwości jak tamte narody.
było jednak krokiem w dobrą. Ludzie wcale nie szukają w Kościele modernistycznego nowinkarstwa. Idzie powrotna fala chrześcijaństwa. Kończy się czas jego odpływu, który trwał przeszło 200 lat, a zaczyna się przypływ.